PASI jest platformą, na której rozmaite działania się odbywają. To są kwestie nawet związane z, no, z edukacją i z kwestiami rent i emerytur. No, te, te rzeczy nas tutaj również zajmują. W tej chwili właśnie mamy tak, taki program. Jesteśmy jako organizacja częścią większej akcji, która tutaj ma w sobie około piętnastu amerykańskich organizacji emerytów i, i rencistów, nauczycieli, policjantów, strażaków. Wszystko to jest skierowane na, na to, aby stworzyć podstawy dla no, bardziej uczciwego wyliczania emerytur. Polacy są tutaj w tej kategorii osób poszkodowanych bardzo często również, jeżeli ktoś wypracował emeryturę w, w Polsce i przyjechał do Stanów i wypracował potem tutaj amerykańską emeryturę Social Security, no to jest poszkodowany przez fakt właśnie, że traktuje się tutaj te dwa potoki finansowe z, z Polski i ze Stanów jako no, próbę nadmiernego wzbogacenia, <laughs> co jest po prostu no, ordynarnie śmieszne. Tutaj większość tych ludzi to są osoby raczej no, biedne, więc no, chodzi nam o to, aby te, te wątki tutaj zmienić. Około dwóch i pół miliona Amerykanów również jest objętych tym, co się tutaj nazywa Windfall Elimination Provision. To no, walczymy z tym. Ostatnio mieliśmy w Waszyngtonie taką większą, takie większe działanie właśnie z tymi wszystkimi innymi organizacjami, kilku przedstawicieli, członków Izby Reprezentantów i, i Senatu uczestniczyło w, w tym naszym tam spotkaniu przed budynkiem Senatu Kongresu U S A. No, to jest jeden z takich wątków. No, prosimy tutaj o Państwa zaangażowanie, ci, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych. Dobrze byłoby, gdyby Państwo dzwonili do swoich reprezentantów w Kongresie i no, wymagali od nich właśnie wpisania się na listę kongresmenów, którzy popierają te, te zmiany proponowane przez nas. Jest to konkretnie poparcie ustawy H R osiemdziesiąt dwa, która znosi Windfall Elimination Provision. No, mamy w tej chwili dwieście osiemdziesiąt jeden ludzi w Izbie Reprezentantów, którzy się pod tym podpisali. Nie ma, czy jest to absolutna większość w tej chwili kongresmenów z czterystu trzydziestu pięciu członków Izby Reprezentantów. Natomiast nie ma woli politycznej, jeżeli chodzi o Partię Demokratyczną, żeby naprawdę poddać to pod głosowanie. Musimy zdobyć następne dziewięć podpisów, żeby zmusić kierownictwo Partii Demokratycznej do, do, do głosowania tej kwestii. Jest, jest taka tutaj procedura mało używana, która mówi, że jeżeli dwie trzecie członków Izby Reprezentantów się pod czymś podpisuje, a czyli w, w tym wypadku, no w każdym wypadku mamy do, wtedy konieczność zgromadzenia dwustu dziewięćdziesięciu podpisów, to wtedy jakby no, prawie z automatu te rzeczy powinny być pod głosowanie poddane. No, brakuje nam dalej tych dziewięciu członków, na, nawet jeżeli sprawa zostanie tu załatwiona pozytywnie, w sensie znalezienia tych dziewięciu osób i głosowania dalej, wtedy musimy jeszcze toczyć walkę w Senacie i Senat musi również to przyjąć. No, po Senacie prezydent musi podpisać właśnie to, więc droga jest dosyć długa jeszcze. No, nie ma też gwarancji, że uda się nam tutaj w najbliższym czasie te dodatkowe dziewięć głosów kongresmenów zdobyć. To jest dosyć istotne właśnie, żeby była presja oddolna, więc jeżeli ktoś z Państwa tutaj w Stanach Zjednoczonych chciałby się zaangażować w to, bardzo, bardzo prosimy o dzwonienie do swoich reprezentantów. To jest absolutnie kluczowe, jeżeli chodzi właśnie o działania kongresu. Oddolna presja jest, jest, jest konieczna. No nie są to kwestie jakby tutaj tej najwyższej wagi czy geopolityczne kwestie, więc tutaj jest większa doza no, takiej dowolności, jeżeli chodzi o działania kongresmenów również. Te, te decyzje najwyższej jakiejś tam wagi, z najwyższej półki, no to już są rzeczy bardziej kontrolowane pewnie i ta wolna wola tam w mniejszym stopniu funkcjonuje. Natomiast no, te kwestie bez wątpienia można w dużej mierze załatwiać na zasadzie presji oddolnej, która działa.
Y- Przyłączę się, jeśli pozwolisz oczywiście, do tego, by może więcej programów o tym zrobić, wytłumaczyć o polskiej opinii publicznej, ale przede wszystkim Polakom, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych i mogą się przyłączyć do waszego, do waszej działalności, do tego, by właśnie może zdobyć te dziewięć głosów, a potem pójść do Senatu amerykańskiego i tam walczyć o, o to, żeby ta ustawa została uchwalona i żeby znieść to prawo, które bardzo, ale to bardzo no, Polakom przeszkadza. Wojciech Jeśman, prezes Po...
No Piotrze, ja, ja tylko ostatnią rzecz chciałem podać.
Tak? Tak.
Wiele osób, które są zaangażowane u nas w tą akcję, tak naprawdę w żaden sposób z tych zmian nie, nie skorzystają. No, ja jestem taką osobą, która no, nie wypracowała sobie w, w Polsce emerytury, więc no, moje zaangażowanie tutaj wynika głównie z tego, że no, jest to właściwa rzecz, żeby to załatwić nam, Polakom, którzy są tym objęci, ale no, mamy taki problem, że wiele <laughs> osób z tych, które no, są tym, tym programem Windfall Elimination Provision objęte i poszkodowane, nie włącza się do, do tej akcji, no, czekając na to, że my im to załatwimy. No, tak świat nie działa. No, jasne jest, że jeżeli państwo są poszkodowani przez to, to muszą tutaj politycznie się włączyć w, w to. No, osoby takie jak ja, którym w żaden sposób to niczego nie załatwia, nie mogą być jedynymi reprezentantami tutaj, jeżeli chodzi o te kwestie. Więc zapraszam Państwa do współdziałania. PASI jest otwarte for business, że tak powiem. No, im więcej nas będzie, im więcej te tutaj presje będą silne, tym większe szanse powodzenia.